Cześć, witajcie na kanale A Kogo To Obchodzi. Pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda piec, który posiadam. To jest Draco Duo Bio firmy Tekla. Spalany jest w nim pelet, w tej chwili pelet sosnowo-świerkowy. Jak wygląda ten piec po 2 tygodniach nieczyszczenia, przy ciągłym oczywiście spalaniu. Może komuś to pomoże przy okazji wyboru pieca. Czy kupić na pelet, czy kupić na ekogroszek. Więc 2 tygodnie piec nie był czyszczony. Na szybko pokażę, jak wygląda w środku, czy jest mocno zabrudzony. Jeśli macie już doświadczenia z kotłami, to będziecie sami też wiedzieli, czy jest mocno, czy nie. Więc na początek zdejmę górną pokrywę. Ok, pokrywę mamy zdemontowaną, więc otworzę górne drzwiczki. Tak wygląda osad po 2 tygodniach. Myślę, że jest go dość sporo. Do czyszczenia oczywiście używamy takiej szczotki. Może jeden kanał chociaż wyczyszczę dla porównania. Ok. Następnie zobaczymy sobie. O, tutaj mamy osad na półkach. O, też jest go dość sporo. Zgarnę tylko ten większy. I już przechodzimy niżej. Tutaj myślę, że jest jeszcze duża kwestia w tym, że ustawienia jeszcze nie są super zrobione. Tak nie mam za bardzo też czasu, żeby tutaj siedzieć i się bawić z ustawieniami. Także też mam prośbę, jeśli ktoś ma wiedzę na temat spalania pelletu, jeśli chodzi o dawkę paliwa, o dawkę powietrza, to no bardzo chętnie posłucham w komentarzach, jak najlepiej ustawiać, żeby tego osadu było jak najmniej. No ale przejdźmy teraz niżej. Mam piec akurat z rusztem wodnym. To jest piec o mocy 25 kW.
Tak wygląda w środku, wewnątrz. Tutaj nie wygląda najgorzej. No wiadomo, jest osad, no ale nie jest tak źle tutaj na tych ściankach bocznych, także w porządku. No tutaj na ruszcie wodnym ten popiół, który teraz widać, to w dużej mierze to, co spadło z tej górnej półki. Teraz jeśli chodzi o komorę spalania, tu gdzie mamy palnik, to po 2 tygodniach jest tyle popiołu. Szybko postaram się opróżnić i zobaczymy, ile nazbiera się tego popiołu w wiadrze. Założę sobie tylko rękawiczkę. Ok, jestem z powrotem. Czyszczenie tutaj, opróżnianie z popiołu zaczynam zawsze od demontażu tych katalizatorów. Ten. No i tą... O, uchwyt katalizatora też że wyciągam. Sobie wsunę. Dobra. Zaczynamy. Trochę się teraz będzie kurzyć. O. Także taka główna ilość popiołu po 2 tygodniach. Wiadomo, że jak tam dokładnie teraz wyczyszczę całość, to tego popiołu będzie trochę więcej. Ale proszę, komora jest prawie pusta. Napełniłem, to jest 10-litrowe wiadro. Wiadro po 10-litrowej farbie. I w zasadzie połowa wiadra popiołu. Czy to dużo, czy mało, to może by tutaj powiedzieli ludzie, którzy mają doświadczenie większe. Ja akurat nigdy nie miałem kotła na ekogroszek, więc ciężko mi powiedzieć. No ale dzisiaj był u mnie kolega i pokazałem mu tę ilość popiołu. Powiedziałem, że to jest po 2 tygodniach i powiedział, że no to super, bo powiedział, że bardzo, bardzo mało. A co wy uważacie, no to też dajcie znać w komentarzach. Jeśli to jest mało popiołu, może kogoś to akurat przekona, może dla kogoś będzie to istotne, jeśli ktoś ma tam mały domek jednorodzinny, kotłownię przy przy wejściu na przykład i kwestie właśnie tego popiołu, usuwania go będą uciążliwe. No to tu zachęcam właśnie do pieca na pelet. Niekoniecznie akurat firmę Tekla, jest wiele producentów, ale głównie żeby się skupić na tym paliwie. No dwa to ostatnio temat bardzo popularny ze smogiem, to samo spalanie, spaliny ze spalania peletu są na pewno czystsze i mniej zaśmiecające powietrze i środowisko niż w przypadku węgla lub, no już nie mówię o spalaniu w porównaniu ze spalaniem śmieci na przykład, nie? To już by było bez porównania. Ok, w następnym filmiku pokażę już samą kwestię czyszczenia palnika, żeby też ten filmik jakoś nie trwał bardzo długo. Kwestia czyszczenia całego pieca to myślę, że nie ma żadnej filozofii. Tutaj czyścimy tą szczotką, która jest w zestawie, wszystkie ścianki. Czyszczę zawsze tą łopatką, taką, tak to tutaj nazwę, czy też skrobaczką. I planuję jeszcze, muszę sobie kupić jakąś szczotkę taką drucianą, mocniejszą, żeby zawsze ścianki wyczyścić dokładniej. Ok, no to na razie, trzymajcie się i no, w komentarzach tutaj zapraszam do wypowiadania się, jeśli ktoś ma wiedzę na temat spalania pelletu, jeśli chodzi o dawkę, o ilość powietrza, to na pewno mi pomoże. Trzymajcie się, cześć.